Kiedy ranne wstają zorze, Tobie ziemia, Tobie morze, Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalon, Boże wielki. A człowiek, który bez miary, obsypany Twemi dary, coś go stworzył i ocalił, a czemuż by Cię nie chwalił? Ledwie oczy przetrzeć zdołam, wnet do mego Pana wołam, do mego Boga na niebie i szukam Go wkoło siebie. Wielu snem śmierci upadli, co się wczoraj spać pokładli. My się jeszcze obudzili, byśmy Cię, Boże, chwalili. My się jeszcze obudzili, byśmy Cię, Boże, chwalili.